W listopadzie ubiegłego roku Carrefour otworzył w Polsce pierwszy sklep z certyfikowaną żywnością ekologiczną pod marką Carrefour BIO. Sklep znajduje się przy ulicy Marszałkowskiej 87 w Warszawie. Otwarcie sklepu Carrefour BIO to ważny element realizowanej przez nas strategii transformacji żywieniowej. Chcemy stale poszerzać w Polsce ofertę wysokojakościowej żywności, w tym przede wszystkim demokratyzować żywność ekologiczną. Co klienci mogą znaleźć w sklepie Carrefour BIO? Między innymi warzywa i owoce od lokalnych dostawców, świeżo wypiekane pieczywo, produkty sypkie na wagę, czy ekodetergenty oraz kosmetyki naturalne. Co czyni nasz sklep wyjątkowym? Na pewno szeroka oferta produktów bio w niskich cenach, ale z ciekawych informacji mogę zdradzić, że ekologia przejawia się w każdym elemencie sklepu, nawet w podłodze, która została stworzona z materiału pochodzącego w około 50% z recyklingu.